Gratuluję oczywiście zwycięstwa zespołowi Holandii. No niestety trzecie podejście w tym roku i podobny rezultat. Widocznie to nie są przyczyny takie, które wynikają akurat z Mistrzostw Europy, czy wynikają z takiego trochę spięcia, bo akurat gramy dzisiaj mecze tutaj w Łodzi w ramach Mistrzostw Europy. Wcześniej w Grand Prix graliśmy również dwukrotnie i podobnie się te mecze skończyły. Tak jak powiedziałem, nie może to być przypadek i po prostu przegraliśmy z drużyną, która jest sportowo na dzisiaj od nas lepsza, mimo naszych wysiłków i dajmy na to pracy nad tym, żeby przybliżyć ten poziom. Nie udało się tego w ciągu tych 2 miesięcy, bo od 2 miesięcy gramy z Holenderkami raz w Kielcach, raz w Hongkongu i teraz tutaj. Tak jak powiedziałem, podobny rezultat, czyli widocznie podobne przyczyny. Dzisiaj jak się mówi o tym słabym naszym przyjęciu, ja tutaj mam akurat statystyki o tym przyjęciu zagrywki, że mamy bardzo słabe, bo to jest prawda i to jest fakt. W tym meczu to powiem, że Holenderki również miały dzisiaj przyjęcie na poziomie 45%, tak jak my. Tylko niestety ich atak w postaci takich zawodniczek jak Flier, jak Spells dają sobie z tym radę. Skończyło o 20 piłek więcej w ataku i to była przyczyna naszej porażki.